Teraz bardzo ciekawy temat, kolejny ciekawy temat. Porozmawiamy dzisiaj, czy w tym momencie, o chmurze obliczeniowej. Dlaczego rozwiązania w chmurze są takie ważne? Dlaczego ten temat przewija się w kontekście cały czas transformacji cyfrowej i budowania przewag rynkowych? W jaki sposób cloud computing przełoży się na zmiany na globalnych rynkach? O tym zaraz będziemy rozmawiać z naszymi gośćmi. Właśnie do, dostałem informację na ucho, że mamy brakującego gościa. Bardzo się cieszę. Zacznę na, na, od przedstawienia gości, których mamy już na scenie, czyli pani Justyna Orłowska, pełnomocnik prezesa Rady Ministrów do spraw GovTech i szef Centrum GovTech. Dzień dobry, pani Justyno.
Dzień dobry.
I ponownie mamy jeszcze Grzegorza Bartlera, C T O Netia z nami. I online, o jest, już widzę panią Magdę, się uśmiecha tutaj do nas serdecznie, pani Magda Dziewguć, czyli Country Manager Google Cloud Poland.
Dzień dobry ponownie.
Pani Magdo, dzień dobry, cieszę się, że się udało połączyć.
Dzień dobry, witam wszystkich.
To ja już sobie w takim razie zajmuję moje stanowisko. Drodzy Państwo, migracja infrastruktury I T do chmury to jest taki dzisiaj światowy trend. Według raportu I D C nakłady na chmurę do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mają przekroczyć bilion dolarów. Chmura daje bardzo dużo zalet. To jest większa skalowalność, to jest dopasowanie kosztów, to jest zwiększenie bezpieczeństwa, ale mimo to polskie przedsiębiorstwa cały czas są bardzo sceptyczne wobec chmury. Jeszcze Eurostat w dwa tysiące osiemnastym roku podawał, że tylko jedenaście procent polskich przedsiębiorstw korzystało z usług cloud computingu. Najnowsze dane, do jakich dotarłem, to są dane GUS-u. GUS podał, że w dwa tysiące dwudziestym roku ten współczynnik wyniósł dwadzieścia cztery przecinek cztery procent, chociaż średnia europejska to trzydzieści sześć procent, a kraje skandynawskie to jest powyżej siedemdziesiąt procent. I teraz zacznijmy może od takiego pytania do Państwa, co daje przedsiębiorstwom ta migracja do chmury? Jakie są najważniejsze zyski?
Kogo
Kto, kto pierwszy? Kto pierwszy? Pani Justyno może w takim razie.
No ja nie jestem przedstawicielem przedsiębiorców, <laughs> znaczy oczywiście każdego obywatela, jak z ramienia oczywiście administracji. Natomiast to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że to jest, może stanowić przyspieszenie, znaczące przyspieszenie transformacji cyfrowej danej organizacji. Ponieważ wiele właśnie no po to powstają rozwiązania chmurowe, żeby niektóre rzeczy były intuicyjne i były automatyczne, jeżeli chodzi o, no i tak naprawdę jeżeli chodzi o przeskok. I tutaj no zresztą pan redaktor bardzo słusznie i trafnie wskazał na te korzyści, chociażby jeżeli chodzi o aspekt, i myślę, że przez wszystkie przypadki powinniśmy odmieniać aspekt cyberbezpieczeństwa, ponieważ o wiele trudniej jest znaleźć eksperta od spraw chmurowych w danej jednostce, czy to firmie, czy to administracji gminnej, samorządowej, aniżeli Oddać to właśnie profesjonalistom, którzy rozrobią to niejako centralnie w jakimś, czy to jak dana, chociaż mamy tu przedstawiciela jednej z, z korporacji, która takie usługi świadczy, czy też jeżeli chodzi o administrację publiczną, no w aspektach tych przechowywania chociażby danych wysokiej wrażliwości, no to jakieś rozwiązania rządowych systemów chmurowych. I tutaj oczywiście, no to w zależności od tej wrażliwości danych, są różne możliwości tego, jaka to ma być chmura. My rozróżniamy chmurę tak zwaną publiczną i rządową. Publiczna, no to faktycznie jest to, to przy wykorzystaniu podmiotów komercyjnych, które oczywiście to nie jest tak, że to każdy podmiot komercyjny może, to, to ten, który spełni warunki, które zabezpieczają, oczywiście są też względy w zakresie cyberbezpieczeństwa. Ale jeżeli chodzi o te dane najwyższej wrażliwości, to oczywiście są plany i to jest cały czas realizowane. Chmura rządowa, czyli na serwerach, które posiada administracja i nimi zarządza.
Mhm. P M R przeprowadził badanie wśród przedsiębiorców, których zapytał właśnie, czego się najbardziej boją. Nie wiem, co to za odgłos, szczerze mówiąc. Zapytał, czego się najbardziej przedsiębiorcy boją w odniesieniu do chmury i okazało się, że dziewięćdziesiąt sześć procent ankietowanych powiedziało, że to jest kwestia bezpieczeństwa. Więc pani Magdo, może tutaj się do pani zwrócę. Dlaczego ci przedsiębiorcy boją się o to bezpieczeństwo danych i czy te dane, jeżeli my przeniesiemy do chmury, czy one tam pozostaną tak samo bezpieczne jak w mojej serwerowni, którą mam u siebie w firmie, pod kluczem? Ja na tych serwerach mogę położyć rękę, mogę je dotknąć. Czy te dane gdzieś tam w chmurze, gdzie ja dokładnie nie wiem, gdzie one są, czy one będą też tak samo bezpieczne, a może bardziej?
Tak dobrze, że przedsiębiorcy boją się o bezpieczeństwo swoich danych, bo dane to jest ich najważniejszy kapitał. I właściwym działaniem na początku planowania takiej migracji jest upewnienie się, że dobrze rozumiemy, co się będzie działo z tymi danymi. I te firmy, które we właściwy sposób migrują się do chmury, od tego zaczynają. Identyfikują wszystkie potencjalne ryzyka, próbują odpowiedzieć na pytania zadawane właśnie przez pracowników odpowiedzialnych za regulację, za compliance. Taki dobrze zbudowany fundament pewności wewnątrz organizacji, że nasze dane właśnie będą w tej chmurze bezpieczniejsze, że będziemy nimi zarządzać, że mamy kontrolę nad tym, co się z nimi dzieje. To jest początek każdej dobrej migracji i dobrze, jeżeli właśnie ten proces się odbywa, dlatego że większość barier, które powstrzymują polskie firmy i wszystkie badania są tutaj spójne, pokazują, że mamy do czynienia z takim strachem, z takim lękiem, który jest w kilku kategoriach. Właśnie ten pierwszy, o którym Pan tutaj wspomniał, to czy moje dane będą bezpieczne. Ale tu na szczęście po odpowiedzeniu na szereg pytań i wątpliwości Fakty są jednoznaczne, dane w chmurze są bezpieczniejsze i są to środowiska znacznie lepiej strzeżone. Duż-, mamy dużo większe wydatki na kontrolę szeroko rozumianego cyber security w chmurach publicznych niż to, co są w stanie zrobić pojedyncze prywatne firmy. Drugi obszar tych lęków i stresów związanych z migracją dotyczy już najczęściej umiejętności. Nie muszę chyba Państwa przekonywać, że najbardziej przeciwko są ci, którzy obawiają się, że w tych nowych platformach nie będą mieli tak wysokich kompetencji, że sobie nie poradzą, że ta praca będzie dodatkową trudnością do ich dzisiejszej listy zadań. Więc to jest taka, taka druga rzecz, którą już tylko mo- mogą zaadresować menadżerowie, umiejętnie projektując po prostu zmianę. Prowadząc pracowników do nowych kompetencji, organizując nowe szkolenia, nowe umiejętności, po to, żeby pomóc im poradzić sobie z tymi barierami wynikającymi, no niestety często z takiej niepewności o swoje przyszłe miejsce pracy, o zagrożenie dla swoich dzisiejszych kompetencji.
Mhm. Grzegorz, to pytanie w takim razie do ciebie, bo wy, wy również jako Netia świadczycie usługi chmurowe. Jeżeli ja zmigruję moje dane do waszej chmury i one gdzieś będą na waszych serwerach, to czy nie ma ryzyka, że ktoś niepowołany będzie miał dostęp do tych serwerów? Czy jakiś admin wasz nie podłączy sobie nagle tam K V M-a i zacznie podglądać, co ja mam dokładnie na tych moich serwerach?
To jest bardzo dobre pytanie i mam historię z tym związaną sprzed dosłownie kilku dni. Otóż migruje się do nas, do jednego z data center, dosyć duży bank, który jest w Polsce. I dostaliśmy list od szefa I T tego banku, w którym napisał: e, przyszedłem w niedzielę, robimy migrację, pracownikom chciałem pomóc, no i niestety utknąłem na bramce. No i ochrona mnie nie wpuściła. I ja bardzo wam za to dziękuję, bo pracownicy namawiali ochronę, żeby go wpuścić do środka, ale ponieważ było to niezgodne z procedurą, nie było to zgłoszone wcześniej, szef tego banku nie wszedł do data center. I to jest jeden z aspektów, sprzed kilku dni dosłownie, który pokazuje, w jaki sposób powinny działać procedury w tego typu ośrodkach. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, czy dostęp, czy o tym, o czym mówiła Magda, redundancja geograficzna, no to my nie mamy szans, będąc firmą średniej wielkości, czy nawet dużej wielkości, dojść do takiego poziomu bezpieczeństwa, jaki mamy w sytuacji, kiedy jesteśmy operatorem chmury, który może mieć data centry w kilku miejscach w Polsce, czy tak jak Google ma trzy lokalizacje w Warszawie, ma kolejne lokalizacje w Europie. I, i nawet jeżeli coś się stanie, w bardzo szybki sposób dane mogą być przeniesione z jednego miejsca w drugie. W sytuacji normalnej, jeśli mamy aplikację we własnej serwerowni, serwerownia na przykład się spali, co się niektórym zdarzało, to w tym momencie odtworzenie z backupów i pozyskanie nowego sprzętu w czasach pandemicznych, kiedy zamówienie sprzętu to jest sześć miesięcy do dostawy, jak dobrze pójdzie, to jest ćwiczenie bardzo trudne.
Niedawno całkiem zresztą.
Nie wszyscy mają D R C, czyli zapasowe obiekty, w których można coś od razu odtworzyć, a tymczasem, jeżeli jesteśmy w chmurze dowolnej, możemy mega szybko z backupu, który jest w chmurze, postawić taką instancję aplikacji w nowym miejscu i to działa. Więc tutaj naprawdę nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że jesteśmy lepiej zabezpieczeni. Jeśli mówimy o bezpieczeństwie fizycznym czy bezpieczeństwie zasilania, no to w serwerowniach, które są zbudowane porządnie, ostatnio taką oddaliśmy pierwszego kwietnia, jest kilka torów zasilania, są U P S-y, są drupsy. Żeby nie wiem, co się działo, tam prąd będzie, serwery będą działać. A nawet gdyby to przestało działać, to jest lokalizacja w innym mieście, gdzie jeżeli ktoś oczywiście taką usługę wykupi, może mieć lokalizację zdublowaną i nie ma żadnego problemu, żeby aplikacje działały. A w przypadku, kiedy jesteśmy firmą, bardzo trudno nam, szczególnie przy pewnej wielkości, jest zbudować tego typu rozwiązanie.
<clears throat> Pani Justyna, pani wspomniała o kilku rodzajach chmury. Czy ja jako przedsiębiorca, kiedy jeszcze nie do końca jestem do tej chmury przekonany, czy ja mogę z takiej chmury skorzystać połowicznie?
No tutaj w zakresie, jeżeli chodzi, decydujemy się na chmurę, to tutaj właśnie no, moi przedmówcy świetnie wskazali i zresztą pan redaktor znowuż też, że to jest, to są efekty skali. W momencie, kiedy jesteśmy małym przedsiębiorstwem i de facto liczymy, kalkulujemy każdy koszt i może nam się z perspektywy wydawać, że czasem coś, co mamy właśnie na miejscu, czyli tak zwany ten on-premises, to jest, bo jest bezpieczniejsze, bo jest to pod moim jakimś nadzorem bezpośrednim, ale to nic bardziej mylnego.
Mhm.
Bardzo mi się podobała anegdotka, ponieważ właśnie wskazuje na to, że wielkie korporacje, które naprawdę mają korporacje, bądź tak jak my, no, korporacja administracyjna, to też jest, państwo też jest jakąś korporacją, którą też z, tej, z kolei, jeżeli chodzi o aspekt dostawy dla samorządów i dla innych jednostek, też to jest temat, zagadnienie po naszej stronie. Połowicznie, połowicznie, to jak to połowicznie, no to, to można być w kilku miejscach naraz, doskonale wiemy, czym to się kończy. Więc tu jest dosłownie dokładnie taki sam przekaz. Ważne jest, żeby po prostu, jeżeli nie, nie jesteśmy przekonani, to żeby tutaj był aspekt podnoszenia kompetencji, czyli po prostu wiedzy, wiedzy na temat danego zagadnienia, kompetencje dotyczące chociażby właśnie usług chmurowych, które my tutaj, jak to podejrzewam, że moi przedmówcy to podobnie, my jakby dla nas to jest już oczywiste, że tu są korzyści, które no, są bezapelacyjne. I tak jak mówię, no akurat w administracji no, rozróżniamy, czy to są, czy dostawcą jest prywatny, czy dostawca publiczny, czy to właśnie dostawca Jeżeli, bo tutaj jest takie, to są takie zagadnienie wrażliwości danych. Natomiast tutaj jest po prostu, dla nas to jest oczywiste, że to jest, to jest dobre i wskazują na to, na to różne statystyki. Połowicznie no nie radziłabym, bo to tak warto po prostu zanim dokonamy to już, jak dokonujemy to oczywiście przejście, przejście na sto procent, i, ale żeby mieć tam pewność, to na pewno zaciągnąć tutaj opinii ekspertów, żeby mieć po prostu, żeby czuć się z tym bezpiecznie i samemu być do tego przekonanym.
Jasne. Pani Magdo, pani wspomniała przed chwilą o tej obawie adminów, o to, że oni stracą pracę. Oni też bardzo często niestety blokują taką migrację, bo przychodzi do nich C E O i mówi, chcę przenieść się do chmury. Admin mówi, nie, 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 szefie, bo ta nasza firma super działa i te nasze, te nasze serwery świetnie działają. A tak naprawdę on to mówi dlatego, że się, bo się boi, że straci pracę, straci pracę on, stracą pracę jego podwładni. Jak w takim razie przekonać tych adminów i co im zaproponować w takiej sytuacji, kiedy po prostu będą mieli mniej tej roboty u nas w firmie?
Zjawisko jest nawet bardziej złożone, bo <clears throat> oczywiście każdy, kto zainwestował kilkanaście lat w budowę, nie wiem, swojej kompetencji w zakresie jakiejś technologii, nie chce tak po prostu zrezygnować z tego doświadczenia, ale to jest też kwestia zarządzania budżetem, bardzo często właśnie capexowym. Każdy informatyk lubi kupować serwery, ma swoich zaufanych dostawców i jak gdyby rozstanie się z tym całym ekosystemem to jest trudna zmiana. A jednak mogę powiedzieć po już naprawdę wielu migracjach do chmury, że żaden ze znanych mi C I O czy szefów zarządzających infrastrukturą nie dość, że nie stracił pracy, to naprawdę zyskał szansę na drugą karierę. Okazało się, że w nowej rzeczywistości chmurowej jest znacznie więcej możliwości na rozwój tej kariery. Zatrudnił kolejne osoby, jego budżet wzrósł, struktura tego budżetu i sposób zarządzania tym budżetem się zmieniły, ale jego wpływ na biznes w organizacji istotnie wzrósł. I myślę, że to jest taka rzecz, z którą chciałabym zostawić tych, którzy nas słuchają, że to jest zmiana, zmiana modelu pracy, zmiana samego, samego sposobu realizowania tych operacji, ale w efekcie migracji do chmury naprawdę technologia w firmie zyskuje znacznie większy wpływ na biznes właśnie przez dowiezienie tego przyspieszenia, o którym mówiła pani minister, bo to przyspieszenie pozwala biznesowi znacznie szybciej, zwinniej oferować do rynku nowe produkty, nowe usługi, a to głównie tam dzisiaj budujemy przewagi konkurencyjne w przestrzeni danych, w przestrzeni interfejsu z użytkownikiem i żeby móc szybko reagować na zmiany na rynku, musimy mieć bardzo zwinne narzędzia.
Grzegorz, pani Magda jeszcze wspomniała o tej obawie, czy poradzę sobie z taką migracją. Wy, jak zakładam, też pomagacie, jeżeli ja nie, nie czuję się kompetentny, czy moi admini nie czują się kompetentni w zakresie właśnie takiej migracji do chmury, pomagacie w, w takiej sytuacji z migracją.
Tak, oczywiście. Aspekt migracji jest jednym z trudniejszych aspektów, dlatego że te aplikacje, które są aplikacjami on-prem, nie jest dobrze przenosić w postaci jeden do jednego do chmury, bo wtedy korzyści, które z, odniesiemy z przeniesienia do chmury, nie będą tak duże. Wobec czego należy dobrze się zastanowić nad tym, jak taki model migracji powinien wyglądać. Oczywiście, jeśli ktoś się chce pozbyć infrastruktury, czyli tak zwanej stolarki, nie chce samemu zajmować się tą częścią sprzętu, szczególnie kiedy ten sprzęt jest trudno dostępny, może wykonać przeniesienie na infrastrukturę chmurową, ale to jest początek drogi. Tak naprawdę kluczowe jest dobre podejście do modernizacji aplikacji. I tutaj są dwie możliwości. Albo tak naprawdę próbujemy modernizować to, co mieliśmy, no i to wymaga bardzo dużych kompetencji, najczęściej dobrze jest skorzystać z partnera, który takimi kompetencjami dysponuje, albo po prostu przenosimy się na gotową aplikację wystawioną w chmurze w modelu Software as a Service, co często może być lepszym rozwiązaniem. Z tego prostego powodu, że przebudowywanie czegoś, co zostało zbudowane na jakby starą infrastrukturę, starego typu rozwiązania, nie będzie przynosiło nam dobrych efektów, więc lepiej już zostawić to, co było stare i po prostu przenieść się na coś zupełnie nowego. Ja tutaj nawiążę do jednego stwierdzenia Magdy, które mnie trochę zaniepokoiło, bo Magda powiedziała, że po przeniesieniu się do chmury budżety wzrosną I T. No ja mam nadzieję, że tak nie jest, bo jednym z powodów przenoszenia się do chmury są różnego rodzaju oszczędności, ale tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby oszczędzić pieniądze. Chodzi o to, żeby na przykład ich nie wydawać na te kompetencje, które są nieistotne, czyli na przykład kompetencje infrastrukturalne, a te same pieniądze przenieść na modernizację aplikacji, budowanie tych aplikacji po nowemu, szybsze dostarczenie biznesowi. Tu niekoniecznie chodzi o to, żeby faktycznie ten budżet zmalał, tak? No oczywiście chodzi też o to, żeby nie rósł, ale chodzi o to, żeby alokacja budżetu była zupełnie inna. W wersji chmurowej nie będziemy płacili za sprzęt, jego dostarczanie, instalowanie, nie będziemy płacili za adminów. Tą część pieniędzy oczywiście przeznaczymy na infrastrukturę w chmurze w ramach jakiegoś rozwiązania, ale z tych oszczędności, które wygospodarujemy, możemy kupić te kompetencje, które są nam niezbędne. Kompetencji podstawowych w tej chwili na rynku jest i tak zbyt mało, czy to w zakresie cyberbezpieczeństwa, czy w zakresie chmury, więc tutaj jest problem z tym, że takich kompetencji często kupić nie można. I potrzeba na to jest budżetu, potrzebna jest do, do tego sprawdzonego partnera. Taka migracja dobrze zaplanowana może nam dać szansę na przealokowanie środków tak, żeby efektywnie wykorzystać.
Myślę, że Magdzie chodziło o to jednak, że pracy, właśnie tak jak zresztą wspomniałeś, pracy nie zabraknie, bo jak to są nowe rozwiązania, to są nowe wyzwania.
Jestem przekonany, ale my z Magdą się przekomarzamy czasami, <laughs> także.
Ja bardzo
Przepraszam, że tak
Drodzy,
chętnie,
interpretuję.
Drodzy Państwo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za, za, za wszystkie przemyślenia, którymi się z nami podzieliliście i mam nadzieję, że Państwo, którzy nas też, też dzisiaj oglądacie i tutaj na żywo w Koneserze i online, jeżeli Was ankieter zapyta, czy boicie się tej chmury, mam nadzieję, że będziecie trochę poprawiać te wyniki i że pokażecie, że jednak tej chmury się tak nie boicie i że jesteście bardziej otwarci na potencjalną migrację.
Bardzo chętnie.
Pani Magdo, bardzo dziękuję, że się Pani z nami połączyła. Pani Justyno, bardzo dziękuję za wizytę w Pani bardzo napiętym harmonogramie. Grzegorz, dziękuję również.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.